Cześć, witajcie na kanale 2maxpl, jestem Morden. Dzisiaj zabrałem Was na bunkry i chciałem Wam pokazać najtańszą wiatrówkę na kulki BB, która zapewni Wam masę frajdy i jest świetnym startem do strzelectwa wiatrówkowego. Jak widzicie, mam tu trzy modele z naszej oferty. Jest to Umarex XBG, najtańsza wiatrówka, powiedzmy, że ona gdzieś oscyluje w granicach 100 zł. Oczywiście ktoś zaraz powie, że na znanym aukcyjnym portalu można znaleźć coś tańszego. My ten model polecamy po prostu dlatego, że on jest coś warty. W tej cenie dostaniecie fajną wiatrówkę taką na start, dzięki której będziecie mogli się cieszyć wystrzeliwaniem tych kulek, a nie odsyłaniem jej na serwis. Kolejną propozycją jest też od Umarexa licencjonowany już produkt, czyli Beretta Elite 2. Też tani model, powiedzmy około dwóch stówek, czyli razy dwa. No i mamy jeszcze Glocka 17, w ogóle już absolutna petarda, odwzorowanie, pełna replika. I też powiemy sobie, gdzie jest ta różnica i dla kogo który sprzęt jest przydatny. Umarex XBG, wiatróweczka pistoletowa zasilana kapsułą CO2. Jak widzicie, jest to po prostu pistolet. Nie ma tu żadnej licencji i można się gdzieś tam dopatrywać pewnie podobieństwa do jakiegoś Waltera czy do jakiejś innej broni, aczkolwiek nie odwzorowuje ta wiatrówka żadnej istniejącej broni na rynku. Tutaj mamy bezpiecznik, czyli safe. W tym momencie się nic nie dzieje, a tu będą wystrzeliwane nasze kulki. W tym miejscu mamy tylko jednostronny zrzut magazynka i możemy sobie tu załadować nasze kulki BB. Po odciągnięciu tutaj tylnej części rękojeści możemy załadować naszą kapsułę CO2 i dzięki temu pokrętłu możemy uzbroić, przebić naszą kapsułę i nasz pistolet będzie gotowy do strzelania. O. Jak widzicie, nastąpiło to. Możemy teraz załadować sobie tutaj kulki i strzelać z naszego pistoletu. Kulki BB, Umarex, kaliber 4,5. Załaduję po prostu 10 kulek. Kolejnym pistoletem wiatrówkowym jest Beretta, też Umarex. Oczywiście pamiętamy, że jeżeli strzelamy, bezpieczeństwo przede wszystkim i w tym zestawie już dostajemy okulary ochronne. Przejdźmy do samej wiatrówki. Bardzo podobny magazynek. Także nie posiadamy żadnych części. Bardzo bliźniaczy Mechanizm. O. Ładujemy sobie kapsułę. Ale jak widzicie, tu już mamy wszystko zakryte. Bardziej przypomina to jednak realną broń. Tutaj mamy bliźniaczo podobne. Załadujemy sobie kulę. Mamy również 10 kulek. I nasz pistolet jest gotowy do strzału. Teraz przejdźmy do Glocka. Jak widzicie, Glock jest trochę bardziej zaawansowany. Jest to wierna replika posiadająca blowback, zrzut zamka. Nasza kapsuła oraz kulki mieszczą się w rękojeści. Przypomina to naprawdę prawdziwy magazynek z prawdziwego Glocka. Załadujemy sobie teraz kapsułę. Cyk. Załadujemy sobie teraz tutaj 10 kulek. W komplecie mamy różne końcówki chwytu. Możemy sobie dopasować do naszej dłoni. No i mamy zakrywkę naszego magazynka. I teraz pistolet nie jest jeszcze gotowy do strzału. Musimy go przeładować tak jak prawdziwego Glocka. Słuchajcie, na pierwszy ogień XGB, 3 strzały w puszkę, 5 strzałów w tarczę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Beretta, tak samo 5 metrów, te same strzały. W Berecie chyba spust trochę lepszy. I teraz nasz Glock z blowbackiem. Możecie sobie zobaczyć, co tam w ogóle się wydarzyło na tej tarczy. W ogóle pierwszy strzał z Glocka blowback mnie zaskoczył. Stówka kontra dwie stówki, powiedzmy sobie umownie. Tutaj mamy licencję, trochę fajniejszy wygląd. Mechanizm jest bliźniaczy.
Więc jeżeli nie zależy Wam na odwzorowaniu jakiejś prawdziwej broni, takiej jak Beretta, zresztą Berettę też mamy z blowbackiem w takiej wypasionej wersji i Glocka też będziemy mieli w wersji bez blowbacka, czyli tańszą. Jeżeli nie zależy Wam na tym, żeby Wasza wiatrówka na BB była odwzorowaniem jakiejkolwiek broni, myślę, że ta najtańsza za stówkę XBG jak najbardziej spełni Wasze oczekiwania. Do rekreacji, do postrzelania sobie do puszek, do jakichś tarczek, jak najbardziej obie te wiatrówki się nadadzą w zasadzie tak samo. Jeżeli chcecie postrzelać sobie właśnie do puszek, do jakichś tarczek, do drobnych celi, na naprawdę niewielkim dystansie, właśnie takim jak ja strzelałem, obie są tak samo dobre. Ta po prostu odwzorowuje dany model broni. Inaczej jest z Glockiem, on już ma trochę inne zastosowania. Można sobie ćwiczyć manual, safety. Jeżeli nie mamy w magazynku nic, zostaje nam w tylnym położeniu. Możemy zamek zrzucić, oddać strzał kontrolny. Możemy cały manual związany z dobyciem broni, przeładowaniem ćwiczyć na sucho w domu, na ogródku, nie musimy jechać na strzelnicę. Oprócz tego broń jest dość dobrze odwzorowana, jeżeli chodzi właśnie o masę, o wszystkie inne rzeczy. Będzie nam pasował do naszej kabury, jeżeli mamy Glocka, czy to sportowego, czy też używamy go na służbie. Możemy sobie podpiąć naszą latarkę i normalnie korzystać z kabury, ćwiczyć te wszystkie rzeczy. Oprócz tego, jeżeli ktoś chciałby się przyzwyczaić do noszenia broni skrytego, kupić sobie kaburę, świetnie nada się ta wiatrówka, bo idealnie odwzorowuje realną, prawdziwą broń. Możemy sobie gdzieś tam nosić każdego dnia w swoim EDC taką wiatrówkę i przyzwyczajać się do noszenia prawdziwej broni, jeżeli nie możemy lub nie chcemy prawdziwej broni przenosić. Możemy ćwiczyć pracę na spuście, reset. Wszystkie te rzeczy dzięki tej wiatrówce możemy sobie przećwiczyć, ponieważ jest bliźniaczo podobna do prawdziwego Glocka. Oczywiście do tych wiatrówek linki zostawiam Wam w opisie. I do tej najtańszej, i do tej najdroższej. Inne wiatrówki też znajdziecie w naszej ofercie. Napiszcie, czy coś Was interesuje. Jeżeli chcielibyście pistolet czy jakiś sprzęt do rozwałki, to już kręciliśmy film o markerach HDR, HDS, HDX, TR50. One dużo bardziej się nadadzą do takich rozwałek i do wyżycia, do takiego treningu, czy do właśnie strzelania sobie do tarczek, fajnego współzawodnictwa na ogródku, przy grillu. Jak najbardziej wiatrówki BB będą lepsze i bezpieczniejsze, aczkolwiek pamiętamy o okularach. Wszystkie linki do całego sprzętu, który jest potrzebny Wam do tego, żeby rozpocząć Waszą przygodę ze strzelectwem wiatrówkowym i nie tylko, znajdziecie w opisie. Ja już więcej nie przedłużam. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia na szlaku.